Ipak 09, a ze mną jest.
Pilnowacz autobusu 069.
Po chorobie dopiero wrócił, przed chwilą wyszedł, słuchajcie, ale mamy dla was nowość. Znowu nowość. Tym razem mamy czekoladę Wedel o smaku Tymbarka, w sensie no o smaku czekolada, jabłko, mięta i nie tylko, bo albo to zaraz pokażę. Sprawdź hasełko w środku opakowania. Jestem naprawdę ciekawy. Kupiliśmy je w Biedronce za 6 zł każdy. Jestem naprawdę ciekawy, jak to będzie wyglądać. Bo widzę, że chyba nadzienie jest jabłkowe, a jakby nie nadzienie, tylko kurczę, no nie wiem, jak to powiedzieć, ale dobra. Tak się to w środku, kurczę, no dziwnie ten miąższ się prezentuje, tak wygląda mniej więcej.
Mią. Pokaż, czekaj, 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 czekaj.
Tak to.
Pokażemy widzom.
Ja fanem mięty nie jestem zbytnio, ale dobra, spróbujmy sobie. Pachnie jak normalna czekolada Wedla. Chyba nawet trochę, nie wiem dlaczego, ale alkoholem mi to zalatuje. Dobra.
Alkoholem? O. Arturo mówił, że kiedyś tymbarczki mogą alkoholizować. Ale to tylko Arturo, nie?
Na odwrót. Tu jest mięta, tu jest czekolada i tu jest jabłko.
Spoko.
Ale powiem wam, ta mięta smakuje jak pasta do zębów, tak szczerze.
O stary. A jest taki posmak jak po paście do zębów?
Nie.
To dobrze.
Jabłko fajne, ale ta pasta, znaczy nie pasta. Ale ta mięta to mogła naprawdę pójść sobie stąd. Aha. No właśnie nadzienia miętowego jest więcej, dobra. Ja to oceniam 7. Dla jakichś smakoszy może.
Dla jakichś smakoszy, no dobra. Zobaczymy, czy może ja zostanę tym smakoszem. Moi drodzy, klasycznie najpierw sprawdzimy, czy czekolada może coś do nas mówi, jakieś dźwięki wydaje. Nie. No,
Waży chyba 100 gram, nie?
nie wiemy, zaraz zobaczymy.
A poczekaj, tylko przerwę ci, bo nie uciekajcie, bo jeszcze ta przed nami, ta lepsza chyba będzie.
Opakowanie jest dość ładne. Sama czekolada, no wygląda jak czekolada, na serio, nie, moi drodzy, zobaczcie.
A gdzie jest hasełko w środku opakowania, może znajdziesz?
Widzieliście?
Jest, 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 jest.
Gdzie jest? Dobra, później zobaczymy. No i co, moi drodzy, powiem wam. Zapach? No, pachnie rzeczywiście, jak Ipak mówił, bardziej czekolada.
Czekoladowo.
No, spróbujmy.
Ale dziwnie jest teraz, jak to zjadłem już.
A ja.
Czuć jabłko, czuć miętę, czuć czekoladę, każdy tak w miarę podobnie. Ale trochę posmak jak po paście do zębów chyba jest.
Oni przesadzili tu z miętą. Jak mięta z czekoladą jest dobra, tak wiem, kontrowersyjna wypowiedź,
Przesadzili. Ja nigdy nie jadłem, nie wypowiadam się dlatego.
to sama ta mięta jest po prostu tutaj przesadzona jeszcze z tym jabłkiem, nie? Więc ja daję tu takie, no 4 na 10.
Dla innych mówię, dla koneserów może dobra będzie.
No, dla kozeru, dobra.
Dobra, a tutaj mamy hasełko. Tutaj chyba powinno być.
Dawaj, hasełko widzę.
Nie ma hasełka.
Skam.
Dobra, trudno, a nie? Dobra, trudno, nie ma hasełka, weź to potrzymaj. Ja teraz ja ci daję kamerę i ja prezentuję drugi.
Bragu, weź to schowaj. Schowaj to.
Teraz ja.
Schowaj to. Ja niezbytnie mogę trzymać.
Czemu nie? Aha.
No.
Aha, tam dalej jest. Dobra, już wiecie.
Filmuję.
Trudno walić to. Teraz mamy jabłko wiśnia tym razem.
Jaką? O, to może być lepsze, moi drodzy, to może być lepsze, imo.
To będzie dobre. To będzie dobre raczej. No bo czekoladę wiśniową jedliście możliwe? Ja chyba jadłem. Jadłem jednak.
No ja też.
Więc aż takie co to nie będzie, ale jest problem, bo ja nie umiem tego chyba zbytnio otworzyć. <laughs> No nie gadaj, że nie wyprodukowali takiego czegoś, takiego badziewia. Dobra, to tak to jakoś... A nie, z drugiej strony można. Tak, ten film się składa z tego, że Ipak walczy z czekoladą, nie?
Ciekawy film Fyry.
Bardzo. Dobra, weź cięcie zrób, ja to otworzę.
Dobra.
Do tego momentu.
Czekaj. Okej.
Udało mi się to otworzyć, widzowie.
Wow.
Prezentuje się tak samo jak czekolada tamta wcześniejsza, w sensie ma taki sam wzorek, tylko jest różowa w środku, no niemożliwe, a tutaj jest więcej nadzienia wiśniowego, dobra.
Pokaż widzom.
No tak, nie widać pewnie, ale...
No ale pokaż.
O kurde!
No. Cholera jasna, co ty, no.
Ej, to wiesz jak pachnie?
Jak?
Jak galaretka od Wedla. A smakuje?
Chyba jak już to delicje. Od Wedla.
Albo no.
Jakby ktoś nie wiedział. Ja sam nie widziałem galaretki od Wedla. A nie, takie...
Galaretki takie cukiereczki.
A to nie jest od Wawela?
Albo Wawela. Myli mi się. Tak czy siak jest to lepsze.
No od Wawela.
Wiśnie czuć. Jabłka prawie nie. 8. 8? Nie, 8,5.
Dobra. Pokaż tego skurczybyka.
Fajna, fajna, naprawdę polecam.
Moi drodzy, niektóre testy sobie pominiemy, poza oczywiście testem słuchu. Nie, nie wydaje żadnych dźwięków, nic nie mówi. I testem zapachu i smaku, ponieważ to się zmieniło, reszta się nie zmieniła, czyli wygląd i dotyk. Pachnie rzeczywiście tak, no, jak te delicje wiśniowe. Wedla. I zobaczymy, jak to smakuje. O, mam hasełko.
Czytaj.
Ciesz się chwilą.
Oj, cieszcie się, bo już nie będę mówić. Na jakimś moim filmie to powiemy.
No i takie długie recenzje to też.
Mhm. No właśnie, 6 minut już jest.
Przepraszam za moje blaskanie, jeśli słychać, ale ciężko się to je, bo jest trochę klejące.
No, moi drodzy. Mówię wam, dla mnie smakuje tak trochę sztucznie.
Mhm, trochę dam.
No więc ja dam takie mocne
O Jezu, co się stało? O nie!
6,5.
Co się stało?
Co
Czemu ja taki kwaśny smak czuję? Ej!
No właśnie ja też. Więc 6,5.
8. O, nie, 7, 7.
6,5 u mnie bez zmian, nie?
No, bo kwaśny, kwaśny. Dobra, czy będziemy to kupować? Nie, bo jest chyba limitowane.
Nie. A poza tym i tak są średnio dobre.
No, dobra, trzymajcie się i na.